Cześć wszystkim. Dzisiaj kosimy na takiej jednej z mojej firm, którą obsługujemy już od kilku lat, e, trawę. Jesteśmy, kosimy tutaj co sześć tygodni. Tak wygląda trawa po sześciu tygodniach. Do wykoszenia. Teren nieduży, bo około pięć tysięcy metrów, więc, więc dość szybko to pójdzie. Używamy sprzętu do tego Gianni Ferrari Turbo jeden. To jest kosiarka wielko, wielopowierzchniowa z pełnym wysypem, kosz pojemności jednego metra sześciennego. Szybkie, zwinne, dobrze się tym dość pracuje, wygodne w obsłudze z powodu takiego, że ma wszystko w hydraulice, ma podnoszenie agregatu tnącego, podnoszenie wywrotu, no i podnoszenie no, całego no, korpusu. No, silnik trzycylindrowy Kubota. Tyle. Co mamy dzisiaj do skoszenia? Teren może nieduży, choć z powodu no, opadów trawa bardzo szybko rosła i rośnie cały czas, więc dostaliśmy dzisiaj zlecenie na popołudniowe szybkie koszenie. Myślę, że zajmie mi to jakieś półtora godzinki do dwóch. Z wywozem oczywiście, no i to tyle no, z takich prac, więc zabieramy się do pracy. Więc życzę powodzenia, do usłyszenia.